Cześć, z tej strony Czarrny Kot i dzisiaj zapraszam Was na kolejny poradnik z Black Desert Online. Dziś poruszę temat farmingu, czyli jednego z najlepszych źródeł praktycznie pasywnego dochodu, a także wybornej profesji do cookingu i alchemii. Zapraszam do oglądania. Farmy są źródłem prawie pasywnego dochodu, bo jedyne co Wy musicie zrobić, to rozstawić te farmy, zasiać rośliny i za pewien czas zebrać. Ewentualnie musicie jeszcze o nie dbać, ale do tego możecie użyć workerów. Można na farmingu naprawdę sporo zarobić niskim nakładem kosztów, więc to profesja warta uwagi dla początkujących graczy. Co potrzebujecie do farmingu? Punktów, kontrybucji na wypożyczenie płotków, nasiona i czas, bo plony rosną tylko gdy jesteście zalogowani. Farmy można wynająć już od trzech kontrybucji za jedną działkę. Różnią się one jednak liczbą slotów. Łącznie możecie mieć dokładnie dziesięć farm i możecie mieszać ich typy. Czyli na przykład mieć cztery farmy za dziesięć kontrybucji i sześć tańszych farm. Na ekranie możecie teraz zobaczyć tabelę z rodzajami płotków do stworzenia waszych farm wraz z ich ceną za wypożyczenie i ilością slotów. Najbardziej opłacalnie wychodzą Small Fence, bo daje on Wam jeden przecinek trzydzieści trzy slota za jeden punkt kontrybucji. To dobre rozwiązanie dla osób, które mają małą ilość kontrybucji. Jeżeli macie jednak sto wolnej kontrybucji i zależy Wam na największej ilości farm, to wtedy najbardziej opłaca się wynajmować Strong Fence. Jak już zdecydujecie się na dany typ farmy, to musicie udać się do odpowiedniego N P C ta. Możecie znaleźć wszystkich N P C-ów, którzy wypożyczają farmy poprzez wpisanie fence w lupce po prawej stronie od minimapy. Gdy podejdziecie do N P C ta, wystarczy kliknąć czat i wybrać opcję dialogową Rent. Po potwierdzeniu do waszego ekwipunku wpadnie płotek, który będziecie mogli ustawić w odpowiedniej lokalizacji. Znalezienie odpowiedniej lokalizacji farmy to proces dosyć złożony, dużo bardziej złożony niż mogłoby się wydawać. Przede wszystkim farmy możecie stawiać na konkretnych obszarach. W dużym skrócie muszą to być miejsca, w których po prostu rośnie trawa i nie mogą to być obszary miejskie. Dodatkowo na mapie możecie sprawdzić, jakie temperatury i jaka wilgotność występuje w danych regionach. Najwięcej graczy buduje swoje farmy w okolicach Veli i Heidel. Jeśli zależy Wam na konkretnej roślinie, wtedy musicie sprawdzić, jakie warunki ona lubi i postarać się wedle tego dobrać odpowiednią lokalizację. Im lepsze warunki atmosferyczne, tym szybciej Wasze roślinki będą gotowe do zbierania.
To, jak warunki atmosferyczne wpływają na rośliny, wyjaśnię jeszcze w dalszej części materiału. Postarajcie się jednak wybrać lokację, która będzie przede wszystkim wygodna dla Was, a dopiero później patrzcie na czas wzrostu plonów. Musicie się także postarać znaleźć w miarę duży wolny obszar, gdyż farmy można nawozić i podlewać tylko w konkretnym obszarze wokół Waszej postaci. Farmy więc powinny być postawione jak najbliżej siebie i w, w jak największych skupiskach. Tutaj macie screena z poradnika ze strony Black Desert Foundry, gdzie możecie zobaczyć, jak wyglądają optymalne układy Waszych płotków. Nasiona możecie zdobyć od sprzedawców nasion w miastach, możecie je także zgaterować z krzaków, czy po prostu kupić je na marketplace. I osobiście właśnie tą opcję polecam najbardziej. Od razu możecie kupić nasiona special, które ogólnie wychodzą najbardziej opłacalnie. By zasadzić Wasze plony, musicie na postawionej farmie kliknąć przycisk interakcji, czyli domyślnie R, i wejdziecie w tryb zarządzania Waszą farmą. Po posadzeniu danej sadzonki i naciśnięciu na niej przycisku funkcyjnego będziecie mogli sprawdzić, jakie ma ona wymagania oraz jakie składniki obecnie dostaje, będąc posadzoną właśnie w tej glebie. Te pogrubione miejsca na paskach wskazują na to, jakie warunki farma ma w tym miejscu. Wskaźnik natomiast pokazują, które dokładnie statystyki preferuje Wasza sadzonka. Tak jak widzicie na tym screenie, temperatura, w której posadziłam moje truskawki, jest trochę za wysoka, bo wskaźnik jest poza temperaturą farmy. Wilgotność zmienia się, gdy pada deszcz. Tak samo w przypadku temperatury mamy wskazaną wilgotność farmy i preferowaną wartość poprzez moją sadzonkę. Poziom wody, tak samo jak poziom wilgotności, zmienia się, gdy pada. Poziom wilgotności możecie zmienić też poprzez podlewanie Waszych farm. Podlewać farmy możecie różnymi rodzajami wody, na przykład Purified Water czy Distilled Water. Możecie je kupić na marketplace bądź sami stworzyć. Podlewanie skraca czas rośnięcia sadzonek do godziny, ale nie wszystkim roślinom dodatkowa woda jest potrzebna, więc zwróćcie na to uwagę. Następnym paskiem w panelu sadzonki jest nawóz. Nawozy tak samo jak wodę możecie sami pozyskiwać bądź kupić gotowe na marketplace. Skracają one tak samo jak podlewanie czas wzrostu roślin. Mamy trzy typy nawozów, im droższy, tym bardziej efektywny. Ja użyłam Organic Fertilizer i pasek nawozów skoczył na około osiemdziesiąt procent. Zapomniałam w sumie wspomnieć o tym, że wody powinniście zawsze używać po użyciu nawozu, gdyż ten zmniejsza jej poziom. Gdy wasze rośliny zostaną zasadzone, jest duża szansa na to, że pojawi się robactwo albo chwasty. Gdy tak się stanie, ikonka waszych farm znajdująca się pod waszym paskiem życia zacznie migotać na czerwono.
Jeżeli nie zadbacie o swoje sadzonki, czas, który będą potrzebowały na to, by dojrzeć, drastycznie się zwiększy. Dlatego co jakiś czas warto podjechać na wasze farmy, wybić robactwo i usunąć chwasty poprzez interakcję z roślinkami. Kosztuje to energię, ale też zwiększy wasz poziom farmingu, ale o tym na pewno jeszcze wspomnę. Jeśli jednak nie chcecie sobie tym zawracać głowy, to najlepiej użyć workerów do dbania o farmy. Można to zrobić poprzez przyciśnięcie klawisza pod napisem Worker w panelu farm. Nie otrzymacie jednak za to żadnych dodatkowych materiałów ani farming expa, dlatego jest to opcja raczej dla osób, którym zależy tylko na plonach. Najlepiej sprawdzą się do tego Giant Workerzy, gdyż mają oni najwięcej staminy, a w przypadku farm nie zależy Wam na szybkości pracy workera. Gdy Wasze roślinki osiągną sto procent, możecie przystąpić do ich zbierania bądź rozsadzania. Harvesting sprawi, że uzyskacie składniki potrzebne na przykład do cookingu czy alchemii. Breeding natomiast pozwala Wam na ponowne uzyskanie sadzonek. Do obu rzeczy potrzebujecie jeden energii i nie ma znaczenia, czy Wasze roślinki będą miały sto czy dwieście procent wzrostu oraz czy będą wtedy zarobaczone bądź z chwastami. Zawsze uzyskacie takie same zbiory. Osobiście polecam sprawdzić, co dla Was najbardziej się opłaca, w zależności od tego, czy chcecie wbijać wyższy poziom farmingu i dalej tworzyć swoje sadzonki, czy jak najwięcej na tym zarobić poprzez sprzedawanie owoców. Ja zawsze staram się nazbierać tyle sadzonek, ile potrzebowałabym, by ponownie obsadzić farmy, a z pozostałych plonów zbierałam owoce. Wbijanie farmingu na wyższe poziomy. Są dwa kluczowe poziomy, które warto wbić w farmingu. Artisan jeden to poziom, na którym odblokowujecie możliwość zebrania Magical Seeds, z których dostaje się znacznie więcej owoców niż ze Special Seeds. Oszczędzają one sporo waszego czasu, bo sadzonki zajmują pięć miejsc. Zmniejsza to jednak szanse na dostanie dodatkowych surowców, bo zbieracie sadzonki właśnie tylko raz, zamiast pięciu razy. Kolejnym poziomem, który warto wbić, jest Master jeden, po którym możecie wynająć dużo mniejsze farmy za dziesięć kontrybucji. Pozwoli Wam to na tańsze i szybsze nawożenie i podlewanie farm. By jak najszybciej zdobyć wysoki poziom farmingu, powinniście sami dbać o Wasze farmy i robić to w miarę możliwości często, więc zaleca się posadzenie sadzonek w niesprzyjających warunkach, by wymagały od Was jak najwięcej opieki. Im więcej plonów będziecie także mieli, tym lepiej. Najszybciej zrobicie to na dziesięciu farmach z dziesięcioma plonami, jeśli oczywiście Wasz czas i chęć na to pozwalają.
Jeżeli zostawicie wasze farmy nienaruszone na tydzień, to wasze sadzonki przepadną, a farmy wrócą do waszego ekwipunku lub do waszego magazynu. Wspomnę jeszcze o tym, że podczas waszego farmingu możecie spotkać kreta, z którego wypadają rzeczy potrzebne na stworzenie konia T dziewięć, a także kamyki, więc polujcie na krety. Niestety nie udało mi się spotkać żadnego kreta, więc nie mam wam go jak pokazać. Gear do farmingu. Mastery wpływa tylko na to, czy zostanie zabrana Wam energia podczas zbierania i sprzątania farm oraz na prędkość zbierania, która i tak jest dosyć niska. Nie musicie więc jakoś szczególnie gearem z mastery się przejmować, jeżeli macie life biżuterię, taką o jakiej mówiłam w poradniku do gatheringu, do którego znajdziecie odnośnik w prawym górnym rogu filmiku, to jak najbardziej możecie jej używać podczas zbierania. Jeżeli z life profesji interesuje Was tylko farming, to nie ma potrzeby, by w taką biżuterię inwestować. Istotny jest jednak armor, bo on znacznie zwiększa doświadczenie zdobywane podczas farmingu. Jeżeli zależy Wam na szybkim wbijaniu poziomu tej profesji, to koniecznie się w takie ciuszki zaopatrzcie. Jakie sadzonki najbardziej się opłacają? Tak samo jak w przypadku gatheringu. Rynek Black Desert jest dynamiczny i ciężko powiedzieć mi, co najbardziej się teraz opłaca. Najlepiej będzie, gdy sami to sprawdzicie, bądź będziecie po prostu sadzić to, co jest Wam najbardziej potrzebne, bądź to, co ciężko zdobyć na marketplace. Fajną opcją są na przykład truskawki, bo można je potem wykorzystać do stworzenia alchemy stone'ów, które bardzo przydają się do wszystkich life profesji i pozwoli Wam to zaoszczędzić dużo kasy. To wszystko, co chciałam Wam przekazać w tym poradniku. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do ich zadawania w komentarzach. Możecie także dać mi znać, jak Wam się ten poradnik podobał. Dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego dnia lub dobrej nocy.